Dzień dobry, mam na imię Marta, pracuję w Centrum Nauki Kopernik w dziale wystaw. Dziś nadaję znowu z przyrody. Wystarczy wyjechać na chwilę z miasta, żeby bardzo często zobaczyć gładko przystrzyżone trawniki. Ostatnio jednak przyszła do nas pewna moda na tak zwane łąki kwietne. Oprócz walorów estetycznych i pięknych kwiatów ma to głębsze znaczenie i chciałabym dzisiaj o tym troszeczkę opowiedzieć. Ludzie od bardzo dawna opisują wszystkie gatunki, to co ich otacza, żeby się dowiedzieć o nich jak najwięcej. Między innymi możemy sprawdzić, na ile dane miejsce jest różnorodne, ile tam występuje gatunków. W tradycyjny sposób robi się to tak, że po prostu zrywa się na przykład rośliny, kolejne egzemplarze, ogląda się je i sprawdza, porównuje. I ogólny pokrój, czy to jest tak zwana roślina zielna, czy to jest drzewo, jak ułożone są liście, jaki mają kształt, jakie są kwiaty, jaki mają kolor, czy są złożone, czy nie. Jest to cała masa szczegółów i w przypadku takich dwóch roślin to jest dość oczywiste, że to jest podobne, to jest zupełnie inne. Natomiast mamy tu też taki przykład roślin już do siebie dość podobnych. Są inne, mają jednak podobny kolor, podobny kształt, dość podobny kształt liści, podobne te maleńkie kwiatki, jak się im dobrze przyjrzeć. Bardzo wyraźna różnica. Ta ma ładny zapach, który trochę kojarzy się ze śródziemnomorską kuchnią, a ta nie. Ale ich podobieństwo zostało uwzględnione. One należą do tak zwanej tej samej rodziny roślin. Takich roślin jest bardzo wiele i bardzo wiele w jednej rodzinie. One są gromadzone w większe grupy. To, jak bardzo zróżnicowane jest dane miejsce, właśnie po tym można poznać, jak dużo jest gatunków, jak one od siebie są odległe. To oczywiście im bardziej różnorodne, tym więcej prawdopodobnie będzie tam innych organizmów, nie tylko roślin. Drobnych bezkręgowców, małych ssaków, grzybów, bakterii i także wirusów. W nowoczesnym świecie można jednak tą całą systematykę i oznaczanie bogactwa środowiska danego robić inaczej. Używa się do tego metod molekularnych. Zamiast się lęczyć z lupą i z mikroskopem, oglądać pojedyncze włoski na listkach roślin, można po prostu brać próbkę i z tej próbki izolować materiał genetyczny DNA, a później używając specjalnych tak zwanych starterów, używając techniki, o której wcześniej kiedyś mówiłam, PCR, można scharakteryzować, zobaczyć, ile tak masowo jest gatunków w danym miejscu. Przy Roślinach, takich jak ja tutaj używam jako przykładu, to jest dość jasne, że one się od siebie różnią, ale wyobraźmy sobie, że tak samo można analizować próbki z ziemi, próbki z wody i analizować różne grupy roślin, grupy organizmów żywych. Analiza taka zajmuje czasu dużo mniej i daje dużo bardziej konkretne odpowiedzi. Dlaczego to jest możliwe? Dlatego, że od wielu lat ludzie również sekwencjonują genomy wszystkich znanych organizmów po kolei. Techniki się stają coraz prostsze, coraz tańsze. W związku z tym można też powiedzieć, że ludzie zbierają informacje, które później wykorzystują choćby w taki sposób. Aha, taka sekwencja w bazie danych się znajduje i już wiem, co tutaj rośnie albo żyje. Takie szybkie metody sprawdzania różnorodności służą badaniu również kondycji środowiska naturalnego. A wiemy w tej chwili, że różnorodność biologiczna, czyli liczba gatunków, ale także różnorodność pomiędzy w danym gatunku, genetyczna różnorodność dramatycznie spada. Jest to jedna z rzeczy, która straszliwie niepokoi wszystkich ludzi, którzy zajmują się środowiskiem. Dlaczego to jest tak ważne? Obejrzyjmy, jak dużo różnych roślin tutaj widzimy. To jest to, co dla naszego oka jest wyraźne, ale za każdą różnorodnością w tej skali makro idzie także różnorodność w skali mikro. I możemy założyć, że w tak bogatej łące jest również, tutaj mamy, proszę bardzo, również owada. W tej łące, w tej glebie jest mnóstwo różnego typu mikroorganizmów również, co jest istotne. Wyobraźmy sobie, że nagle pewnego razu przybywa tutaj jakiś patogen, bakteria, może być to wirus, który zaczyna szczególnie upodobał sobie któryś z tych gatunków, które tu występują. Jeżeli spojrzymy z daleka na taką łąkę, można powiedzieć, że nawet gdyby część z tych roślin zginęła właśnie wybiórczo, dany gatunek, łąka jako taka przetrwałaby. Podobnie jest ze zmianami klimatu, okresami suszy, wielkim mrozem. Część z tych roślin padnie, nie przeżyje, wtedy dominować będą inne, ale reszta może zawsze powrócić dzięki temu, że w glebie istnieje tak zwany bank nasion, czyli nasiona, które głęboko uśpione oczekują na sprzyjające warunki. To bogactwo i to, co jest najważniejsze, to bogactwo daje stabilność środowisku.
Zaraza, która dotyczy części z tych roślin, nie zabije całości. Kiedy leżę na tej łące, odurzona fantastycznym zapachem macierzanki piaskowej, która tutaj gromadnie rośnie, myślę ciągle o tym, co robi człowiek, uprawiając monokultury. Choćby trawnik jest taką monokulturą, to znaczy człowiek coraz większą część ziemi zamienia w takie tereny, gdzie rośnie tylko jeden typ roślinności lub hoduje tylko jeden rodzaj żywych organizmów. To stanowi wielką groźbę i dlatego o tym dziś mówię, ponieważ wystarczy jeden patogen, który sprawia, że cała hodowla znika. Znamy liczne przykłady z historii rolnictwa. Najbardziej spektakularnym pewnie, o którym dużo ludzi słyszało, to było w 40. latach XIX wieku w Irlandii zaraza ziemniaka spowodowana przez takiego w sumie grzyba, podobnego do grzyba organizmu. Do dziś zaraza ziemniaka jest poważnym problemem. On również uderza w pomidory, ale wówczas uderzyło to w taki sposób, że około milion ludzi w Irlandii umarło z głodu, ponieważ nagle w ciągu roku całe plony ziemniaczane zniknęły. Część, drugi milion musiał udać się, emigrował w poszukiwaniu jedzenia i życia, żeby nie umrzeć. Tego typu katastrofy grożą nam nieustająco ze względu na jednorodność organizmów, które hodujemy przemysłowo. A pamiętajmy, że jedynym sposobem, który człowiek w tej chwili ma na to, jest produkcja kolejnych związków chemicznych, które w jakiś sposób ograniczają lub zabijają patogeny. A to dla odmiany odbija się również na naszym zdrowiu, ponieważ żywność, którą spożywamy, jest coraz bardziej nasączona różnymi chemicznymi substancjami. Pamiętajcie zatem, proszę, jeżeli mówimy o różnorodności, to ona ma wiele wymiarów i nie chodzi tylko o to, żeby było jak najwięcej gatunków, tylko żeby było ich właściwa liczba dla danego terenu, ponieważ to daje największą stabilność nie tylko naszym uprawom, ale dzikiemu środowisku, od którego cały czas i prawdopodobnie jeszcze długie lata będziemy zależeć. Dziękuję.